And everything is going to the beat. And everything is going to the beat.
Hej, to ja, ThePuddingLPS. No i kupiłam sobie nowe pet shopy. Te pet shopy to może to nie jest jakiś najpopularniejszy kształt, ale bardzo chciałam je mieć i są fajne. To jest mój zestaw nowy, po prostu śliczny. Te wszystkie pet shopy, po prostu piękne. To jest zestaw pokaz mody. No, jest super. Niektóre pet shopy są brokatowe. Jak widzicie, tutaj jest 11 pet shopów. I teraz mam wszystkich razem 201, w związku z czym zrobię nowy filmik z kolekcją. Dobra, no to może zacznijmy otwierać. Tutaj jest 8 pet shopów. No, to jest mój pierwszy nowy pet shop. To jest żółwik, jeszcze takiego żółwika kształtu nie miałam. Ma dziurkę. Nazywa się Sandy. Ma tutaj takie gwiazdki, raz, dwa, trzy. Rybcia. Jeszcze nie miałam takiej rybki. Ma dziurkę. Takiego kształtu. Ma bardzo dużo gwiazdek. Nazywa się Jasmina. No, po prostu tak mi pasowało. Jest w niebieskim kolorze, ale to widać, wszyscy wiedzą. Jest śliczna, naprawdę.
Stefan. Mój drugi taki kształt. Miałam już taką Safi. Będzie pewnie w jakimś filmie grał dziadka czy coś takiego. Ma tutaj dziurkę. No i to chyba wszystko o nim.
Diva, tak ją nazwałam. Ma dziurkę. To jest mój pierwszy taki kształt pet shopa pudelka. Ma brokatowe włosy, takie kokardki, które mnie rozbrajają. No, jest bardzo słodka też i ładna.
Mój dziewiąty konik. Jak wiecie, koniki to moja mania. I dlatego mam ich tak dużo. To jest najliczniejszy kształt w mojej kolekcji. Ten tutaj nazywa się Butter ze względu na swój maślany kolor. Ma dziurkę, takie niebiesko-zielonkawe oczy, jest bardzo ładna. Ma tutaj jedną gwiazdkę. No, jest śliczna i znak oryginalności LPS jest na kopytku. Jest Tiffany Puff. Jest moim pierwszym takim ptaszkiem w kolekcji, w sensie kształt. No i o, nie ma dziurki, tylko takie trzymadełko. Ma brokat na sobie, śliczne niebieskie oczka. Naprawdę jest bardzo ładna, bardzo. Tutaj jeszcze była taka od tego zestawu taka naklejka, przed chwilą ją znalazłam. To jest Miley. Jest bardzo ładna. Nazywa się Miley, no bo kojarzy mi się z Miley Cyrus. Była od niej taka spódniczka. Ma 4 gwiazdki, dziurkę, no i znak oryginalności LPS. Brokatowa Caroline Flaming. No, jest brokatowa, wiadomo. Ma dziurkę, 3 gwiazdki, znak oryginalności LPS. Jest bardzo ładna, różowa. Miała na sobie wcześniej taki o naszyjnik. No, bardzo ładny. Będę go używała do filmików. No i Caroline też jest bardzo ładna, może ją kiedyś użyję. To jest moja ośmiorniczka. Ma na imię Sushi. No, ma dziurkę, taką o. Jest bardzo ładna, jak na ośmiorniczki. Właśnie dziwnie, jest morskim zwierzęciem, a mi się podoba, bo jak wiecie, ja bardziej lubię lądowe i w ogóle, ale ona jest naprawdę słodziutka. Jest Agatka, jest świnką morską, ma dziurkę. Miałam już jedną świnkę morską i to był chłopak, miał na imię Mateuszek. To jest Wika, czyli skrót od Wiktoria, jak wszyscy wiedzą. No. Ma raz, dwa, trzy gwiazdki. Dziurkę. No, jest bardzo ładna. Naprawdę, bardzo ładny pet shop. Miała na sobie taki szaliczek. Razem z moimi pet shopami była taka oto sceneria, którą zaraz ułożę.
Postanowiłam ją zachować, bo stwierdziłam, że na pewno się przyda. I to są moje nowe pet shopy i sceneria, a w weekend spodziewajcie się filmiku z kolekcją. A to są wszystkie moje nowe dodatki.